Kacper?
Rafał.
No i Rafał. Ten kutas jeden. I Rafał, no ale co, słuchaj Pietro, musimy się kon... Dobra, Pietro, najlepiej nie odzywajmy się do siebie.
To cicho być.
Wiesz. Ale ja... Ale... Ga gadajmy, ale nie do siebie.
Cicho być. W ogóle nie gadam.
No i tutaj... No jak będzie bramka, to się za... Wiesz.
Zamknij się. Fuji, w ogóle nie gadam. Tu, tu, tu. Dobra, padaj. Tu, no podaj. Uderzenie Fujiego Furmanka. Nie ma gola.
Nie ma bramki. Ma! Kurde, no przewrotka, kutasie. No Boże, przewrotka. Boże, nie dopuść! Super panaki. Ty do tego, ja do...
I tak stracimy gola numer zero.
Jednak zero do zera, no. To ciekawy wynik bardzo. Bar... No bo ja chciałem cię, wiesz, skosić. No dobra, no. Skosiłem. <laughs> Ja jakbym go skosił. No i faul. Ale od razu. Od razu miałeś walić.
Przepraszam.
Proszę.
Za moje grzechy.
Jeszcze strzał. To zero, Rafał! Piątka! Dziesiątka! Piętnacha! I proszę Państwa, Dawid Silva zdobywa bramkę na jeden do zera!
Ale mów to jak ksiądz, mów to jak ksiądz.
Widzę, jak się zesrał. Hmm. Proszę Państwa, teraz Rafał. Będzie okazja dla Sportingu Lizbon. Teraz okazja dla Manchesteru City. Kompanii, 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 kompanii.
Podaj.
To środkowanie!
Wybicie.
Wybicie. <laughs> Podanie. W sumie to miało być Urgiego Kapel. Ja pierniczę, nie dopuścić go. Rekik! W młodości się, a w młodości moc!
Podaj.
Dobra, rekik, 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 rekik. Mi się wystaw, jak mam ci podać. No faul jest debil!
Rzut.
Żółta, brawo, brawo, panie sędzio! To ja?
Tak, podaj tu. Widzisz tu. O, jestem wolny tu. Ten dośrodkowuje, ale to...
Podaj, podaj. Jeszcze strzał, jeszcze! Dobitka!
Ależ to była walka. Ale to emocje.
A tu gdzie jest piłka? Ka- kamera jest trochę pod kątem prostym. O, Pietro? Ta kamera trochę pod kątem prostym jest.
Podaj. Dobra, podaj. Podaj.
Ale jest piękny loby!
Jak się mówi?
W piątek kartkówka, Pietrow.
Mm.
Z maty.
No wiem.
Pokryj tamtego. No, nauczysz ci się, czy ci się nie będzie chciało?
Nie wiem.
Ja się tam nie uczę. Widzisz, jak dostałem, jak, jak się nie, nie uczyłem, nie, to dostałem trójkę. Znaczy tam nie, nie uczyłem, a czy się uczyłem? Ale mnie z tego w ogóle nie pytała. Z, te, z tego, co ja tam czytałem. Ja po prostu...
Jest jeden do jednego. <laughs>
No, to pierdoli się. Pierdzielę, no i znowu wszystko na chuja. Jakie pojebane. Dobra, nie odzywam się do siebie, to będzie dobre. To będzie dobrze. No tak, kurwa. Atakuj tą piłkę. Nie bądź gejem.
Wróciłeś dzisiaj.
Podaj, ja nie.
Masz tam. Fajnie.
Ja nie podawałem nawet.
No to za idiota, przecież trzymam kółko, ja pierdzielę. Trzymam to, no to co jest? Że sprint trzymam, nie? Boże, bramkarz, ty żyj w tej bramce, wychodź! A nie czekasz jak gej.
Każdy wie jak. Podaj. Tu, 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 no tam.
No tu, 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 no tam. Masz. I wal. I jest twoje to dobry kurwa! Idą święta! Fudziego morda uśmiechnięta! Ha, ha, już po świętach! No i dzięki mnie, dzięki mnie i Rafałowi jesteśmy, żyjemy! No i teraz możemy wykorzystać. Trzeba wykorzystać! Nie możemy się poddawać, ponieważ <laughs> jesteśmy dobrze, ale nie za dobrze. Pan na w kiblu siadź. No, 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 tak, tak, tak. To ja się z nim trochę, trochę poruszam. No co mnie geju pieprzysz, no? Jaki gej? Za penisa mnie chwyta raz. Dwa. Kurde, się pieprzy. Szkoda gadać o tych gejach dzisiaj w Polsce, bo same geje tutaj mieszkają. Taki kurde, ponoć jakiś tam taki
Kasper.
gej z, gej z jajcem, kurde, pipę wystawił se na jajco.
Podaj.
Wrótka. Wrótka, ale co? Samolubie jeden, ja ci podaję! Sam się po ryju wali. Ci podaję, idiot.
Da, podaj.
Podaję ci! Dobra! Ja,
<laughs>
ja ci podaję. Dzięki temu strzeliłeś go.
Ja też ci podaję, o.
O, no bo musiałeś. Tak, tylko ja ci dziesięć podaję, a ty jak podasz, to albo niecelnie, albo strzelasz.
A ty srasz.
Bramkarz, łap to, idiotą! Za gruby jesteś, żeby się chylać, to wypadł. Rumunia jeden.
Skąd wiesz, on Rumunia?
No bo mówili.
Ci wsadził piłkę. I teraz Rafa.
No dośrodkowanie na pole karne. Tam nikogo nie ma, jak zwykle. Ale tu jest zawodnik Sportingu Lizbon, który się wypierniczy na ziemię, na kolan. Módlmy się za Boga Rodziciela.
No.
Tak, tak! Co za idiotyzm jest w tym kraju.
No, przynajmniej podałem.
Do piłkarza.
Rui Patricio czy Tevez? Patricio, Tevez. Ale dostał! Wal! To Patricio!
Ty nie przestaniesz tak drzeć?
Nie tak, nie wrzucaj nigdy! Nigdy nie wrzucaj, jaki ku... No i fajnie, stracimy bramkę jeszcze raz. Nie strzelaj! Pierdzielę! Poczekaj, kutaś. Ale praca naprawdę zajebista. Naprawdę po prostu szok. Podaj. Jak podasz, to do środka. Kurde, muszę strzelać, bo temu gejowi nie podaję. Pierwszy to sobie każdy potrafi.
Ty nie.
O, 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 patrz, o, umiem. O kurde, Pietro w tych świniu. Ja pierniczę! Nie możemy tego, możemy tego stracić. Super Ramos. No, chodź tu do Tytusa. No chodź, idioto. No.
Kto straci piłkę?
Zygfryd.
Jaki?
Skibiński.
Drugie imię.
Eee, Bóg. Kto sfaulował? <laughs> Kto ma agresję? Ja.
Kto pierdzi?
Zygfryd. <laughs>
Kto strzelił bramkę?
Ja. Ale go zrobiłem, ja pierdzielam. Widziałeś to, goście? Patrz. Tu, środek.
Boże, tu, środek. Podaj.
Nie ma, ale Pietro, super, piona, piona, piona. To jest po prostu idiotyzm. Dwa do jednego, siedemdziesiąt.
Dwa do jednego. Drugi.
Super, super, tylko nie tak. <laughs> Super, super.
To super czy nie tak?
Czy może złe, złe lekarstwo będzie?
Kasper, masz piłkę.
Ty, byku.
Co, pryku?
Jaką kapustę?
No chodź.
Czyli. To było śmieszne, bo to zrobiłeś celowo. No podaj.
Dwa, dwa, ja pierdzie. No dobra, ale weź. No co za idiota, gdzie była piłka? Ja pierdzielę, skąd ja to mam wiedzieć? Który z nich to idiota? Wszyscy. Czekaj, ta kamera jest dziwnie.
Masz piłkę. Teraz.
Ale pod kątem <laughs> prostym. Kawałek ucina.
Tu, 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 tu.
Tu?
No. A nie, tu, to byłeś ty, a nie.
No! Jest faul! Mamy faul! Podaj!
Gdzie masz piłkę, a nie. Podaj.
Jest, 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 jest! Mamy bramkę. Włókna Częstochowa! Mamy bramkę, Rafał, po prostu koncentracja na maksa, po prostu teraz, teraz się zamykamy, zamykamy się w sobie, pięknie, pięknie Fudzi, pięknie.
O której jest dzwonek teraz będzie? O której teraz dzwonek będzie?
piętnasta dwadzieścia pięć. Aj! osiemdziesiąta piąta jest, Pietrow? osiemdziesiąta szósta czy to jest sześćdziesiąta szósta? Wiesz, ja jestem ślepy, to nie miej do mnie pretensji.
Osiemdziesiąta.
Ale teraz będzie groźnie. Będzie bardzo groźnie. Wybij, wybij, wybij. Albo podaj tu. Czy my gramy na amatorze, czy na to? A na amatorze. Ja? Gówno właśnie, gówno teraz. Czy wygramy ten mecz?
No. Kompletnie zamyk zamknięcie. Super, super, super! No, jednak teraz.
Pierwszy.
I koniec, koniec, koniec!
Pierwszy mecz wygrany przez nas. Dobra, ten. Gramy jeszcze jeden, tylko bez kamerowania.
No, no to... Yy, no i żegna się z wami Kacper i...
Żegna się z wami Kacper. Lasa.
I Rafał. No, to, to jest właśnie ten gościu. O. Boi się. A to jestem ja.
Dobra.